Pozostała nam jeszcze jedna konserwa, to znaczy już tylko jako... Jednak tu nie było żadnej przyprawy, nie czuć przypraw. Jest to słonina, która była tylko solona. Ponieważ głównie to jest tłuszcz, nie ma galaretki, dlatego mam kłopoty, żeby tą słoninkę... O, już jest. Bardzo ładnie, kształt walca. O, w środku widać, że mamy pęcherzyk powietrza. Niestety w warunkach domowych nie jesteśmy w stanie idealnie tego powietrza usunąć. Ja to specjalnie ukroiłem i pokazuję Państwu, że możemy tą słoninkę rozsmarować. Przypomina to trochę tą słoninkę, którą jadało się dawniej w wojsku, ale to tylko jadali ci, którzy w nim byli. Złożymy. Bardzo dobra. Oczywiście brakuje tylko przypraw, które tam w tych konserwach wojskowych, to w przypadku słoniny były dodawane. Odrobiny cebulki, odrobiny pieprzu białego i jeszcze czosnku. Proszę Państwa, zachęcam Państwa do wykonywania konserw w warunkach domowych. Jak Państwo widzieliście, nie jest to takie trudne. Wystarczy troszeczkę tylko dobrych chęci i naprawdę satysfakcja z wykonywania tych wyrobów będzie bardzo duża. I jest to jakąś alternatywą dla Państwa, żeby móc zabrać swój produkt na, nie wiem, wycieczkę, wyjazd jakiś weekendowy poza miasto. Daje to możliwość, że w ciągu 24 godzin, 20, 48 godzin dana konserwa Wam się, dany produkt w temperaturze pokojowej, w temperaturze 30 stopni, 35 Wam się po prostu nie popsuje. Zjecie go ze smakiem i na pewno Wam nie zaszkodzi. Przy okazji chciałbym wspomnieć, że jelita wiankowe, od tego też nosi nazwa jedna z jednych kiełbas.
Oddzielać od słoniny. Tutaj mamy z kością.
Też była kiełbasa dawniej produkowana jako wiankowa, ale była wyłącznie produkowana w tych jelitach ciętych wiankowych.
Teraz może ja wytnę te żebra. Zaczynamy bardziej z tej strony, dlatego że tu są schowane chrząstki kości żeber, które układają się w ten sposób.
Proszę Państwa, przede mną wyroby drobno rozdrobnione. Kiełbasa.